Julka, czujesz już presję, że jesteś typowana jako faworytka? Co to ci daje?
Takie pytanie z, od razu z grubej. Yy, czuję presję taką medialną, wiadomo, myślę, że w każdej edycji jest taka osoba, którą się tak typuje, a tak naprawdę jest to trudniejsze dla mnie, bo, bo mam troszkę wyżej wtedy poprzeczkę postawioną, wszyscy ode mnie więcej oczekują i na pewno też jurorzy na pewno <laughs> będą mnie ostro, ostrzej oceniać, choć kto wie, ja po prostu staram się skupiać na tańcu, na tym, żeby być jak najlepszą i, i, i nie stara, staram się nie myśleć o tej całej otoczce dookoła.
Czyli masz ciężej niż pozostali uczestnicy, bo ty jeszcze musisz wiązać się z tym, że będą plotki, będą różne informacje na twój temat, co niektórych nie spotka. I czy tego też?
Nie lubię mówić, że mam ciężej. Każdy ma ciężko w tym programie, tylko na innej płaszczyźnie.
Jak sobie Julka radzi na sali te pierwsze dni?
Taneczne? Dobrze, dobrze.
Mhm.
Myślę, że ja już często właśnie o tym mówię, że jest angażowana, jest bardzo profesjonalista i ma pasję, to lubię. Po prostu trafił swoje na swojego, on co robi, to robi z całym sercem. Jest czasami więcej miny, więcej uczucia niż w ogóle cokolwiek, ale wolę tak niż odwrotnie. A reszta to jest tylko kwestia pracy, a praca się nie boi. To jest dobre połączenie.
Bo często jest taki problem u kobiet, które tańczą i są gwiazdami, że mają problem z dotykaniem. I pytanie, czy ty jako aktorka masz z tym problem, bo zawsze warto już grałaś różne tam sceny, nie? I czy jest to problematyczne, ta intymność?
My się dużo przytulamy w tańcu. <laughs> No nie wiem, ja traktuję taniec trochę jak rolę. A ciało jest w moim zawodzie narzędziem do pokazywania emocji, a taniec to nic innego jak właśnie um, takie miejsce, gdzie masz możliwość te emocje gdzieś pokazać, więc nie wiem, no wiadomo, że na początku jak się kogoś nie zna, to jest ciężej, ale my już się trochę poznaliśmy, więc już nie mamy problemu z podnoszeniem, kręceniem, wywracaniem do góry nogami, więc jest, jest okej.